piętnastego marca ruszył nabór wniosków w ramach Krajowego Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Kojarzony jest on przede wszystkim ze wsparciem działalności rolniczej, jednak w późniejszym terminie ze środków skorzystać będą mogli także inni beneficjenci.
Oczywiście najwięcej zainteresowanych jest płatnościami bezpośrednimi, bo to jest tu i teraz, rozpoczął się już nabór. Ale niezależnie od tego pierwszego filara, Krajowy Plan Strategiczny jest dość szeroki i pojemny i ma ofertę dla każdego mieszkańca wsi.
Mowa tutaj o osobach chcących otworzyć lub kontynuować pozarolniczą działalność gospodarczą. Takie osoby bardzo często korzystają z pomocy lokalnych grup działania. Ich przedstawiciele spotkali się z doradcami i potencjalnymi beneficjentami na seminarium organizowanym przez Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie. Głównym tematem były wyzwania i możliwości wsparcia przedsiębiorczości na obszarach wiejskich.
Fundusze rolne podobnie do poprzednich okresów nakierowane są na obszary wiejskie, do rolników, do organizacji pozarządowych, do przedsiębiorców, na takie działania, które pozwolą żyć lepiej i lepiej rozwijać przedsiębiorczość na obszarach wiejskich. Na pewno troszeczkę nowych tematów się pojawi, takich jak zagrody edukacyjne, gospodarstwa opiekuńcze, nowe możliwości dofinansowania rolników i domowników.
Temat ekonomii społecznej obszarów wiejskich na przykładach z województwa warmińsko-mazurskiego poruszył Krzysztof Margol, prezes L G D Brama Mazurskiej Krainy. Znalazły się wśród nich między innymi wioski tematyczne cieszące się dużym zainteresowaniem turystów.
To są przykłady działań, które są realizowane z inicjatywy lokalnych grup działania, ale także, a w przypadku ekonomii społecznej przede wszystkim, działań, które są koordynowane przez ośrodki wsparcia ekonomii społecznej. Są takie cztery w naszym województwie: Nidzica razem z Działdowem, Elbląg, Olsztyn i Ełk.
Gościem seminarium była Sylwia Staniuk, główny specjalista Wydziału Aktywizacji Obszarów Wiejskich, Departament Wspólnej Polityki Rolnej Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Przybliżyła słuchaczom temat wsparcia pozarolniczych funkcji małych gospodarstw wiejskich w ramach interwencji LEADER w nowym planie strategicznym. O prawach i obowiązkach rolnika jako przedsiębiorcy przypomniał zaś Łukasz Sztych, zastępca Okręgowego Inspektora Pracy do spraw prawno-organizacyjnych w Olsztynie.
Temat mojego wystąpienia będzie brzmiał rolnik jako pracodawca, czyli jakie obowiązki ciążą na osobach, które prowadzą gospodarstwa, które zatrudniają pracowników w tychże gospodarstwach albo może z- zamierzają zatrudnić.
W seminarium można było uczestniczyć także przez internet. Słuchacze mieli możliwość zadawania pytań na czacie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.